Ile byś zapłacił, zapłaciła za poznanie swojej przyszłości, zdrowotnej przyszłości i możliwość zaingerowania w nią? Obejrzyj to nagranie do końca, a powiem Ci o prawdziwym hicie. A jeżeli interesują Ciebie treści związane z finansami, ubezpieczeniami, szczególnie dedykowanymi przedsiębiorcom, zaobserwuj mnie po więcej. Uwaga, już od jutra wszyscy nasi nowi klienci po spełnieniu określonych warunków otrzymają test genetyczny od firmy GenPlanet, lidera europejskich testów genetycznych. A wraz z tym testem dostęp do aplikacji i szczegółowego raportu, który wskaże na Twoje predyspozycje związane z zachorowaniem między innymi na nowotwory czy też choroby serca. Jak to może zmienić Twoją przyszłość? Otóż na to, czy zachorujesz, czy też nie, wpływ mają środowisko, geny i Twoje nawyki. A więc ten raport pokaże Ci szczegółowo, jak masz się zachowywać, jakie wykonać badania, o których być może nie pomyślałeś, nie pomyślałaś na tym etapie życia, jak zmienić swoje codzienne nawyki, aby zminimalizować ryzyko zachorowania lub całkowicie je wyeliminować. Zatem ile dla Ciebie warta jest taka wiedza? Być może pozwoli to oszukać przeznaczenie. Jeżeli chcesz poznać szczegóły, zostaw komentarz test lub napisz do mnie na priv.